Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, aż trudno w to uwierzyć, ale to już czwarta niedziela wielkanocna. Bardzo ważne w tej dzisiejszej niedzieli wielkanocnej, w naszym spotkaniu z bogatymi słowami, ze Słowem Bożym, bardzo ważne będą dwa wydarzenia. Pierwsze, że jest to niedziela dobrego pasterza. Pan Jezus jest nam pokazany, jak na tej figurze za moimi plecami, jako dobry pasterz. A skoro On jest pasterzem, to ja i ty jesteśmy Jego owcami. Owcami, które bardzo często są pogubione, poranione, które często wychodzą z Bożego pastwiska, chcą żyć po swojemu w imię wszędobylskiej dzisiaj wolności. Ale też owcami, które mimo wszystko przychodzą do Pana Jezusa, które szukają Pana Jezusa na tyle, na ile potrafią. I trzeba nam, kochani, zgodzić się na to, że będziemy Pana Boga cały czas szukać, że On jest naprawdę tym dobrym pasterzem. W każdą pierwszą sobotę miesiąca odwiedzam różnych chorych. I zawsze trafiam do takiego domu, do takiej pani, która no niestety nie ma dwóch nóg. Ale w jej domu, kiedy rozmawiam z nią przez chwilę, kiedy się modlimy, zawsze patrzę na obrazek, który przedstawia właśnie Pana Jezusa jako dobrego pasterza. Jest pokazana ręka przebita przez gwoździe, z tą dziurą po gwoździach i wtula tą ręką swoje piersi właśnie owce. I tak sobie zawsze wyobrażam, że tą owieczką jestem ja, jest każdy z nas i ty także, bracie, siostro. Więc zaproszenie tej niedzieli jest jedno i bardzo proste. Bez względu, gdzie jesteśmy w miejscu naszego życia teraz, jak jesteśmy poranieni, jak jesteśmy słabi, jak ciężka i trudna jest nasza droga dzisiaj do Boga, nasza droga życia. Ważne, żebyśmy mieli ten obraz przed oczami, że On zawsze, kochani, zawsze, do końca naszych dni będzie nas szukał, będzie pukał, będzie stukał, będzie próbował dobić się do drzwi naszego serca, żebyśmy Go wpuścili. Możemy zadać sobie pytanie, co zatem my mamy robić? Takie pytanie dzisiaj świętemu Piotrowi stawiają jego słuchacze. Pewnie to byli też słuchacze Pana Jezusa. Bracie, co mamy robić? I odpowiada święty Piotr w drugim czytaniu na to pytanie. Co mamy robić? Mamy przyjąć chrzest, mamy uwierzyć w Jezusa Chrystusa, mamy przyjąć cierpienie, znosić cierpienie i czynić dobro. Jak trudno jest przyjąć każde cierpienie, prawda? Jak ciężko też czynić jest nam dobro. Jeżeli będziemy te dwie rzeczy robić, obok tego, że już mamy chrzest, że już szukamy Boga, chcemy Mu wierzyć, ale dodatkowo przyjmę każde cierpienie, nawet najmniejsze, niepowodzenie w pracy, nadgodziny w pracy, jakieś cierpienie w sensie choroby, na przykład moich najbliższych, mojego dziecka. Wtedy automatycznie, kochani, otwieramy się na to spotkanie z Panem Jezusem, z tym pasterzem.
Kochani, druga rzecz bardzo ważna, bardzo krótko. Ta Niedziela Dobrego Pasterza to jest także Światowy Dzień Modlitw o Powołania. Jest coraz mniej powołań i my to tutaj na Pomorzu Zachodnim bardzo mocno odczuwamy. W tym roku, jak dobrze pójdzie, niech Pan Bóg to sprawi, będzie 6 święconych nowych kapłanów. Jakże to jest niewiele. Jak trzeba modlitwy i o to chcę was prosić, módlcie się o nowe, liczne, ale przede wszystkim święte powołania do życia kapłańskiego, do życia zakonnego, do pracy na misji. Niech ta dzisiejsza niedziela będzie naszym wspólnym wołaniem do dobrego pasterza, żeby nigdy nie zabrakło pasterzy na miarę Jezusa Chrystusa, na miarę świętego Jana Pawła II, innych świętych, którzy będą pociągali owce do Pana Jezusa. Przepięknej, błogosławionej niedzieli dobrego pasterza z Panem Bogiem.